Tak, oczywiście, w Anglii możesz iść na studia bez matury. Robisz wtedy 4 lata zamiast 3, wyrównujesz swoje kwalifikacje na roku zerowym i potem przechodzisz na rok pierwszy, drugi, trzeci i kończysz to wszystko dyplomem licencjackim. Zrekrutowaliśmy już bardzo dużo osób, które w ten sposób jest na studiach. Często też polecamy, żeby udali się do działu karier, bo to nie jest tak, że musisz czekać, aż zakończysz swoje studia, żeby podjąć lepszą pracę. Często jeżeli jesteś na kierunkach IT, psychologia, cyber security i tak dalej, bardzo często właśnie pracodawcy już szukają osób na takie pozycje jakby wejściowe do firm, osób, które są na studiach, bo rynek pracy jest bardzo obciążony, nie ma wielu specjalistów, więc bardzo łatwo się dostać. Więc naprawdę nie czekaj, rozpocznijmy aplikację, przygotujemy Cię do testów i aplikuj, bo jeżeli chcesz zawalczyć o lepszą przyszłość, to to jest naprawdę najlepsza droga.